Jak można zmienić perspektywę? No pytanie jest oczywiście, czyją perspektywę terapeuty czy pacjenta? No, cały, te, cały ten wykład i te zajęcia mówimy, jak można zmienić perspektywę terapeutów. To jest jasne. No ale jednocześnie pytanie, jakie tutaj pozostaje, chyba też ważne, no to jak można zmienić perspektywę, rzecz jasna, pacjentów, no bo to po to my mamy zmienić perspektywę, żeby pacjenci łatwiej mogli się wyleczyć. No i <clears throat> tylko tutaj moment y, y, takiej życzliwości i hołdu dla y, Miltona Ericksona. Przypomnę, że był lekarzem, żył w latach dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. No i jest twórcą takiej szkoły, którą dziś tak nazywamy od jego nazwiska, terapii ericksonowskiej. I można powiedzieć, że to jest szkoła, bardzo teraz to zrobię skrótowo, która wnosi do psychoterapii parę elementów i za chwilę wniosę je do terapii pacjentów obsesyjno-kompulsywnych. Jak? Podejście krótkoterminowe, czyli jeżeli możemy pracować szybciej, to pracujemy. Za chwilę o tym powiem. Po drugie, Erickson był pionierem pracy z rodzinami, pionierem pracy systemowej. W związku z tym refleksja systemowa jest częścią tego podejścia. A po trzecie, to podejście trochę konceptualizuje nieświadomość, nie tylko w taki sposób, że ona jest, ale jak możemy ją opowiedzieć, żeby nasza praca w zakresie nieświadomej części pacjenta była skuteczna i efektywna. I tutaj króciutko, bo więcej nie chcę, jeszcze raz powtórzę, więc tak szybko jak to jest możliwe, czyli był pionierem terapii krótkoterminowej, po drugie był jednym z pionierów terapii rodzin, systemowa, strategiczna terapia rodzin, Jay Haley, jeden z uczniów Ericksona, to jest ericksonowska wersja pracy z rodzinami. I po trzecie, pewna konceptualizacja procesów nieświadomych. No i teraz <clears throat> przejdźmy może do większych konkretów związanych ze sposobem pracy. Więc <clears throat> możemy powiedzieć, że jednym z takich wymiarów, nad którymi zastanawia się terapeuta ericksonowski, to jest przestrzeń sugestii posthipnotycznej. Kto wysyła sugestie pacjentowi i kto reaguje na te sugestie?